Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Z jednej strony zbójnik, z drugiej symbol miejscowości. Beskidzka Piątka wydała cykl okolicznościowych monet. Są to funty beskidzkie.
To nie jest pieniądz, to jest taki bon towarowy wydawany w formie reszty. Każdy, kto zakupi coś w jednym z punktów honorujących funty wiślańskie, w tym wypadku funty zbójnickie, jest w stanie w innym z tych punktów wydać to w formie bonu towarowego wartości dziesięciu złotych.
Jedni funty wydają, inni zachowują na pamiątkę, tak jak Monika i Wojtek Sopniewscy. Często podczas swoich wycieczek kupują pamiątkowe monety.
To jest duży rarytas nie tylko dla kolekcjonerów, ale również dla takich zwykłych ludzi, którzy chcieliby zachować pewną pamiątkę po spędzeniu czasu w tym miejscu i my to właśnie tak traktujemy. A to, że udaje nam się zbierać takie rarytasy i takie monety w całej Polsce i udało nam się również tutaj, no to tylko cieszy i jest to, tak jak mówię, ogromna pamiątka dla nas.
Z tego co widać, głównym zainteresowaniem te funty cieszą się wśród kolekcjonerów. Także jest to pamiątka z Wisły albo typowo dla kolekcjonerów zbierają do swoich bogatych kolekcji.
Beskidzkie funty można kupić nie tylko w punktach turystycznych w Wiśle, Ustroniu, Szczyrku, Brennej oraz Istebnej, ale również w restauracjach czy hotelach. W tej restauracji w Brennej klienci funtami po prostu mogą płacić.
Za te funty można kupić wartość towarów za dziesięć złotych. Praktycznie, jeżeli tym funtem się płaci, to jest to wartość dziesięć złotych każdego towaru, który jest w kuchni czy ewentualnie w bufecie.
Akcja sprzedaży funtów beskidzkich potrwa do trzeciego marca. Hanna Blokesz-Bacza, portal O X kropka P L.